Uruchomiono nabór dzieci do miejskich przedszkoli i szkół podstawowych. Przypominamy, że wnioski o wyborze placówki należy złożyć w ciągu najbliższych 3 tygodni. Formularz można przedłożyć elektronicznie w systemie lub zanieść go osobiście do wybranego przedszkola czy szkoły.
Od 5 marca została uruchomiona strona internetowa pod adresem przedszkolagniezno.eu i można składać wnioski do naszych gnieźnieńskich przedszkoli. Jest tych przedszkoli 13. Wnioski można składać w dwóch formach, w formie tradycyjnej papierowej albo też przez właśnie stronę, poprzez odpowiedni formularz. Wtedy nie trzeba, jeżeli posiadamy podpis elektroniczny czy profil zaufany, to wtedy nie musimy tego wniosku zanosić do przedszkola pierwszego wyboru, on automatycznie po prostu tam trafia. W przypadku wypisania tradycyjnego formularza trzeba zanieść do przedszkola pierwszego wyboru, dlatego że możemy wybrać trzy przedszkola i tutaj radziłbym wszystkim rodzicom, żeby wybierać właśnie te trzy przedszkola, bądź przynajmniej dwa, ponieważ jeżeli dziecko stałoby się tak, że nie dostałoby się do przedszkola tego, na którym nam najbardziej zależy, to wówczas po prostu wypada z rekrutacji i będzie musiało ponownie aplikować ewentualnie w drugim naborze. Jeżeli chodzi o takie terminy kluczowe, to tak jak powiedziałem, od 5, od wczoraj ruszył nabór. Ten nabór będzie trwał do 26 marca. Wtedy składamy te wnioski do przedszkoli. Natomiast 12 kwietnia zostanie ogłoszona lista we wszystkich przedszkolach kandydatów przyjętych do przedszkoli, przepraszam, kandydatów do przyjęcia do przedszkoli. I wówczas będzie czas między 12 a 24 kwietnia na potwierdzenie woli, czyli rodzic potwierdza wolę, że tak do tego przedszkola chce uczęszczać. I 26 już będzie, 26 kwietnia będzie ogłoszona lista przyjętych dzieci do poszczególnych przedszkoli. Oczywiście jeżeli chodzi o nabór, to odbywa się on według odpowiednich kryteriów. W pierwszej kolejności są to kryteria ustawowe, a więc przez ustawodawcę przyjęte, między innymi takie jak niepełnosprawność dziecka, niepełnosprawność rodzica, czy obojga rodziców, także czy rodzina jest objęta pieczą zastępczą, czy dziecko jest objęte pieczą zastępczą, a w drugiej kolejności <clears throat> stosowane są tutaj kryteria gnieźnieńskie, czyli nasze lokalne. I tutaj mamy między innymi takie kryteria jak czy rodzice oboje pracują bądź się uczą, czy <clears throat> już uczęszcza rodzeństwo danego dziecka do tego przedszkola, do którego się ubiegamy o rekrutację, ilość godzin, którą deklarujemy, również czy dziecko jest objęte asystentem rodziny, czy kuratorem rodzina jest objęta. I w ten sposób tutaj są punkty przyznawane. W tym roku rekrutacja jest otwarta dla wszystkich dzieci, również tych, które są spoza miasta Gniezna, więc dzisiaj nie ma już tej Tej bariery dla tych osób, czy dla tych rodzin, które by chciały spoza miasta Gniezna ubiegać się o przyjęcie do przedszkola w Gnieźnie. Także mamy w tej chwili przygotowanych łącznie w przedszkolach 1962 miejsca, natomiast już 1397 rodziców zadeklarowało chęć kontynuacji, tutaj dalszej kontynuacji edukacji przedszkolnej dla swojego dziecka, a więc zostało tych miejsc 565, z czego dla trzylatków, czyli dla tych najmłodszych dzieci, mamy 385 miejsc.
Jeśli chodzi o szkoły podstawowe, również od wczorajszego dnia, czyli od 5 marca do 26 marca rozpoczęła się rekrutacja do klas pierwszych szkół podstawowych prowadzonych przez miasto Gniezno. Tych szkół jest 10 na terenie miasta Gniezna. W związku z tym rodzice mogą już zapisywać dzieci do szkoły. Po wstępnej weryfikacji przez system elektroniczny 12 kwietnia będzie ogłoszona lista osób zakwalifikowanych do poszczególnych szkół. Natomiast później będzie czas na potwierdzenie woli, że jednak do tej szkoły, że nie zmieniłem zdanie. I 26 kwietnia ostateczna liczba dzieci przyjętych do poszczególnych szkół. I tutaj trochę jest inaczej niż w przedszkolach, ponieważ dzieci, które będą chodziły do swojej szkoły rejonowej, czyli tak zwanej obwodowej, bo również pod tym pojęciem tutaj to się ukazuje, zgłaszają się do szkoły, oczywiście w formie elektronicznej, ale jeśli ktoś nie ma dostępu internetu, może udać się do tej szkoły, wypełnić wniosek, który będzie w szkole wydrukowany, a pracownicy szkoły wprowadzą go w system elektroniczny. To są to dzieci, które chcą chodzić do szkoły rejonowej. Natomiast które chcą zmienić szkołę rejonową na inną szkołę, wypełniają wniosek. Wniosek również można złożyć do 3 szkół, z tym, że składamy ten wniosek w szkole pierwszego wyboru, czyli w szkole, która jest na pierwszym miejscu wśród wybranych przez nas szkół. I wówczas system w zależności od wolnych miejsc w poszczególnych szkołach ewentualnie przyjmie, natomiast jeśli miejsca nie będzie w tej szkole wskazanej przez rodziców, wówczas system przerzuci go do szkoły rejonowej, także każde dziecko będzie miało miejsce w naszej szkole. Tych miejsc mamy przygotowanych 695. Zawsze istnieje możliwość zwiększenia liczby miejsc, ale pod warunkiem, że będzie to zapewniało powstanie całego jednego oddziału, a nie tylko kilku osób w danej klasie. <clears throat> Także zachęcam rodziców do składania wniosków dla swoich dzieci. Przypomnę, jest to system elektroniczny. Można to dokonać również nie wychodząc z domu.
Pod warunkiem, że oboje rodziców posiadają profil zaufany lub podpis kwalifikowany i wówczas wszystko z pozycji domu, biurka można załatwić, nie idąc do szkoły. I tylko pamiętajmy, zgłoszenie do szkoły obwodowej, natomiast wniosek składamy do szkoły, którą wskazujemy jako tą nieobwodową, do którego chcemy wysłać własne dziecko.
W szkołach, a także przedszkolach w czasie naboru będą organizowane drzwi otwarte w różnych terminach, o czym każda placówka informuje na swoich stronach.